A czekajcie, czekajcie. F dziewięć. Dobra, kontrol, prawy kontrol F dwa. <gasps> Można ruszać kamerę względem obiektów. Jesus. Patrzcie to, to dla Zipka. <laughs> Okej, wyłączyć, wyłączyć. Dobra, troszkę zoomu. Jest. Teraz chciałbym widzieć, jak startuję z deku. Rusz dupkę. Jest, jest, dobra. Idziemy dalej. Cześć, Ugulele. Kurde, nie mam zbindowanego tego przycisku na hak. Ajajajajaj, ale zaraz sprawdzimy. Nabijamy się na katapultę. Jest. <laughs> Dobra, podciągną nas. Dobra, hak do góry. Możemy lecieć teoretycznie. Oni jeszcze powinni powiedzieć, że masz klapy sprawdzić, zrzucić w dół, trym podciągnąć, bo nie jest zrobiony przecież. Ok. I teraz um, Escape, Adjust Controls, e, Hook się nazywa chyba. Arresting, Hook Bypass. Chyba nie jest pod H. E, nie, to nie jest H. Catapult Hook. A, U. Dobra. U. Dobra, jest naciśnięte. Gotowi? <laughs> W którąś stronę lecieć nisko, a dopiero po paru milach dopiero wznosić. Zaraz powiem. E, jesteście gotowi? No i po, pozwolimy drugiemu dojechać. Nie wiem, czy on się złapie za katapultę. Nie biorą cię, goście. Lecimy. No. Hej! Teraz pokazał. Podwozie. Klapy. Spadamy. <laughs> O, to było dobre.